Ja na pewno się nie spodziewałem, że to będzie tak wyglądać. Bo tutaj to wszystko, te przygotowania do świąt, to ja naprawdę się czułem przygotowany na te święta jak nigdy dotąd, bo niby kiedyś tam chodziłem na roraty i tam ten adwent w, jaki, w jakiś sposób przeżywałem, ale tutaj faktycznie przez ten właśnie adwent, przez ten cały czas przygotowań się naprawdę czułem bardzo dobrze przygotowany na te święta, w takim sensie, że one naprawdę były takie bardzo wyczekane, że nie odbieraliśmy nawet listów i ten adwent był takim czasem bez niczego, a jednocześnie był czas na taki, na popatrzenie na, na to, jak to wszystko wygląda, a właśnie święta to przez to też były takie bardzo wyczekane, że wtedy mogliśmy otworzyć te listy i, i to, co inni nam wysłali. I to było fajne takie, że oprócz tego, że właśnie e, oprócz tych takich duchowych, to też takie rzeczy, że tak powiem, dla ciała i to też było takie fajne wyczekanie, ale w tych duchowych to no naprawdę ja się cieszę, że mogę uczestniczyć w tak, e, że, że jestem we wspólnocie, w której dla, dla innych są ważne takie rzeczy, jakie są ważne dla mnie. Czyli właśnie podejście do liturgii i że właśnie, no, że można, że to nie jest, że to będzie za długo, czy jakieś się zastanawiać, czy, czy to ma sens, tylko faktycznie robić to na sto procent, ale też nie na sto procent, bo to będzie ładnie wyglądać czy coś, tylko robić to na sto procent, bo to jest wszystko dla Pana Boga.